Przez lata miałem okazję rozwiązywać problemy ponad 13 tysięcy kont reklamowych jako wsparcie techniczne dla Google Ads. I wiesz, co odkryłem? Nieważne, czy ktoś miał budżet 5000 zł czy 5 milionów, wszyscy popełniali te same 3 błędy. Błędy, które w ciszy przepalały tysiące złotych każdego miesiąca. Masz konto e-commerce? Jest duża szansa, że i Ty właśnie je teraz popełniasz. W tym wideo pokażę Ci 3 błędy, które są plagą w e-commerce. To nie jest teoria. To są konkretne rzeczy, które możesz sprawdzić na swoim koncie. Bo jeśli je masz, to wiem, że na 100% przepalasz pieniądze. Błędy w śledzeniu konwersji. Pierwszy podstawowy problem, jeśli chodzi o błędy w śledzeniu konwersji, to całkowity brak śledzenia. Mówimy tutaj o braku śledzenia zakupów, braku śledzenia dodania do koszyka, przesłania formularza, kliknięcia czy skopiowania maila albo telefonu. To tak jakbyś wsiadł do samochodu, a deska rozdzielcza była całkowicie zasłonięta. Jedziesz, ale nie wiesz, ile paliwa zużyjesz i z jaką prędkością jedziesz. Drugi błąd to błędne śledzenie wartości. Dzieje się tak, kiedy wartość konwersji jest zaniżana lub zawyżana. Na przykład, kiedy odejmujemy VAT od wartości zamówienia, albo co gorsza, dodajemy do niej wartość dostawy. To sztucznie podnosi wartość koszyka, co daje nam fałszywy obraz rentowności kampanii. Błędne śledzenie dotyczy także duplikacji, kiedy to samo zdarzenie, na przykład jeden zakup, jest wysyłany do Google Ads 2 razy lub nawet więcej. Teoretycznie Google ma na to mechanizmy obronne, ale trzeba być tego świadomym, bo nie zawsze działają idealnie. Generalnie chodzi o to, że w różnych miejscach w Google Ads zobaczycie różne wyniki. I jeżeli na przykład takie konwersje są zduplikowane, to w miejscu, gdzie zobaczycie sobie wszystkie działania powodujące konwersję, tam będziecie mieli zawyżone te konwersje i będzie więcej sprzedaży niż realnie było. Ale jak sobie wejdziemy w metryki pokazujące nam sprzedaż na poziomie każdego poszczególnego produktu, to tam już jest to w porządku. No ale musicie o tym wiedzieć, że coś takiego występuje i że w ogóle mogą być zduplikowane konwersje. Trzeci problem to generalnie temat konwersji. I jest to mega głębokie pole, z tego względu, że tu można po prostu utonąć. Wystarczy, że jedną rzecz źle zrobimy i cały system Google Adsowy będzie miał złe dane i przez to niestety nie będzie to nam dobrze działało. Jednym z nich jest na przykład traktowanie wszystkich typów konwersji jako równie ważnych. To znaczy, że pokazujemy Google'owi, że dodanie do koszyka, że zakup, że przejście na podstronę kontakt to jest ta sama konwersja. I nagle jak mamy kampanię, to Google nam będzie się zachowywał w taki sposób, że to, co będzie łatwiej mu uzyskać, będzie pod to optymalizował kampanię i niestety dla nas to jest problem, bo my chcemy zakup, a Google nam optymalizuje pod wejście na kontakt. To jest jeden z takich podstawowych problemów. Różne są metodologie na to, zwłaszcza że teraz Google wprowadziło opcję wyboru odpowiedniej konwersji per odpowiednia kampania, aczkolwiek bardzo dobrą praktyką jest to, żeby tylko jedna, najważniejsza konwersja, na przykład zakup albo wysłanie formularza, kliknięcie w telefon albo w maila, była główną konwersją, a każde dodatkowe poboczne, które nam powiedzą, że klient jest już bardziej zainteresowany, ale jeszcze nie do końca zrobił ten zakup, żeby była dodatkową konwersją.
Kolejny błąd to jest błędne przypisywanie wartości konwersji, przez co Google nie rozróżnia klienta, który dokonał zakupu, od tego, który odwiedził podstronę. Do każdego takiego działania, które sobie zrobimy, czyli kliknięcie w kontakt, wysłanie formularza, zrobienie zakupu, możemy przypisać sobie wartość konwersji i dzięki temu Google'owi mówimy, hej, to jest ważniejsze od tego. Tylko problem jest taki, że jeżeli znowu wszystkie będą miały tą samą wartość, albo ta wartość będzie źle policzona, albo źle się będzie przypisywała przez błąd techniczny, no to niestety znowu te dane będą nieprawidłowe, Google będzie nieprawidłowo optymalizował tę kampanię, czy w przypadku ROAS-u nam to będzie źle działało, bo Google będzie dostawał błędną informację o wartości konwersji i jest w stanie nam to położyć całkowicie nasze kampanie. My myślimy, że kampanie są dobrze prowadzone, dobrze optymalizowane, a niestety dane, które trafiają do Google'a, są błędne. Kolejna rzecz. Brak dopasowania okna czasowego konwersji do specyfiki branży i średniego czasu, jaki klient potrzebuje na podjęcie decyzji w zakupie. To znaczy, jak kupujemy samochód, to prawdopodobnie nie kupujemy go w miesiąc. Raczej spędzamy wiele miesięcy nad researchem, nad jazdami próbnymi, nad analizowaniem tego albo innego modelu. A jak kupujemy szczoteczkę do zębów, to prawdopodobnie robimy to w 2-3 dni. Więc to jest mega ważne, żeby dopasować to okno konwersji do odpowiedniej branży i specyfiki tego klienta. Bo inaczej może się okazać, że zaoramy kampanie, które przyniosą nam klienta. Tylko zanim my się zorientujemy, że ta kampania nam przyniosła klienta, to my już wyłączymy tą kampanię, stwierdzimy, kampania jest nierentowna, bo tam ustawiliśmy okno czasowe na 30 dni, a klient potrzebuje na przykład 90 dni. Czwarty problem to jest brak importu konwersji z Google Analytics do Google Ads lub odwrotnie. I generalnie robimy to po to, żeby móc krzyżowo sobie weryfikować, czy jeżeli mam zakupy w Google Adsie, to jeżeli zaciągnąłem konwersję z Analyticsa do Google Adsa, żeby Analytics mi mówił, hej, tyle ruchu z Analyticsa pochodziło z Google Adsa i ja to widzę w Google Adsie, to czy między natywnym śledzeniem Google Adsa a śledzeniem, które jest zaciągane z Google Analyticsa, nie ma dużych różnic, bo wtedy używamy tego krzyżowo do weryfikowania, czy czasem nam się gdzieś po drodze nie wysypało śledzenie, które wbrew pozorom bardzo często się wysypuje. I jesteśmy w stanie stwierdzić, ok, Google Ads pokazuje 100 zakupów, Analytics dla Google Adsa pokazuje, że mamy 300 zakupów i to już trochę śmierdzi. I tam się trzeba już zagłębić, bo być może gdzieś jest błąd w implementacji, coś nam blokuje i niestety te dane prawidłowo się nie zaciągają.
Czasem są sytuacje, gdzie w ogóle nam wywala technicznie śledzenie konwersji, czyli tych zakupów albo różnych innych działań i z racji tego, że mamy podpięte śledzenie z Analyticsa w Google Adsa, jesteśmy chwilowo w stanie przełączyć sobie, żeby kampania się optymalizowała pod to, co jest zaciągane z Google Analyticsa, a jak już sobie poprawimy ten błąd w Google Adsie, w śledzenia w Google Adsie, to wtedy przełączamy z powrotem to śledzenie. To jest mega ważne, bo na wszystkich tych zdarzeniach, które robimy w samym Google Adsie, czyli śledzenie zakupu, dodania do koszyka, wyświetlenia produktu, wszystkich tych innych rzeczy związanych z e-commerce'em albo przesłania formularza kontaktowego, kliknięcia w maila, kliknięcia w telefon, skopiowanie tych rzeczy, jesteśmy w stanie równolegle widzieć, jak Analytics widzi te dane dla ruchu przez Google Ads wygenerowanego i widzimy, czy nie ma dużych rozbieżności. Następna rzecz to jest poleganie tylko na jednej metodzie śledzenia. Trochę to jest pochodna tego wcześniejszego problemu. Ze względu na to, że jeżeli zaciągamy tylko konwersję z Google Analyticsa do Google Adsa, z Analyticsa do Google Adsa, to problem jest taki, że polegamy w całości na poprawności śledzenia tylko Google Analyticsa. I jeżeli tam jest błąd, to jednocześnie mamy błędy w Google Analyticsie i w Google Adsie. Dlatego zawsze stosujemy krzyżowe śledzenia, żeby weryfikować to i żeby zabezpieczać się na takie sytuacje. Dwa, zawsze będziecie widzieli rozbieżności delikatne między tym, jak Google Analytics patrzy na dane Google Adsa, na dane ruchu z Google Adsa. I to jest normalne, ponieważ teoretycznie to są oba narzędzia Google'owe, a w praktyce oba troszeczkę inaczej przetwarzają dane zakupowe o klientach, więc te rozbieżności będą. Problem się pojawia, jeżeli te rozbieżności są na przykład powyżej 15-20%. Wtedy już warto to sprawdzać. Ostatni problem związany z pierwszym błędem to jest współczynnik powtórzeń konwersji, czyli to, ile dana konwersja wysłała się do Google Adsa razy, pomimo tego, że wystąpiło zdarzenie tylko jeden raz. Mam na myśli tutaj sytuację, gdzie dokonujemy zakupu i poprzez błąd w stronie internetowej informacja o tym zakupie wysłała nam się kilka razy. Na przykład nie powinno być takiej sytuacji, ale mówimy o sytuacji, gdzie ktoś dokonał zakupu, przeszedł na podziękowanie za transakcję, odświeżył stronę i strona jeszcze raz wysłała do Google Adsa informację o tym, że był zakup, albo do Google Analytics. W tym przypadku w Google Adsie będziemy widzieli podwójnie zmierzoną wartość konwersji, ale nie we wszystkich możliwych raportach, tylko w paru konkretnych raportach, które nam mogą zawyżyć wyniki kampanii. Jest to o tyle problematyczne, że powstała nawet metryka, która właśnie o tym opowiada. Nazywa się ona współczynnik powtórzeń śledzenia konwersji. Dzięki temu widzimy, ile z naszych raportowanych działań faktycznie się powtarza kilka razy. I w przypadku takich działań jak zakup, ten współczynnik konwersji nie może być większy niż 1. Jeżeli jest większy niż 1, to prawdopodobnie mamy do czynienia z błędem implementacji. Ale są też Działania, które naturalnie będą miały wysoki współczynnik powtórzeń. Mówimy tutaj o dodaniu do koszyka, mówimy tutaj o kliknięciu, skopiowaniu telefonu na stronie, bo to są rzeczy, które wiecie, mogą się powtórzyć parę razy. Ktoś może kliknąć maila, nie włączy mu się, więc stwierdzi, dobra, kopiuję. I te współczynniki, one w pewnych miejscach mają być wysokie, a w pewnych miejscach nie mogą być wysokie. I to jest bardzo ważne, żeby umieć odróżnić miejsca, w których mają być, od miejsc, w których nie mają być wysokie. Cały temat śledzenia konwersji, tak jak powiedziałem, to jest temat na bardzo ekspercką serię, w której można by opowiedzieć te wszystkie meandry. Pamiętajcie, że błędy w śledzeniu konwersji rzutują potem na całe działanie konta waszego Google Ads. No bo jeżeli mierzymy źle wartość, no to niestety problem jest taki, że Google Ads się uczy źle. A jak się uczy źle, to działa dla nas nieskutecznie. I tu się koło zamyka. Przechodzimy do drugiego błędu. Jest nim wrzucanie wszystkich produktów do jednej grupy reklamowej. To jest mega często tak samo coś, co widuję na kontach klientów, których audytujemy albo których przejmujemy. Sytuacja, w której mamy parę tysięcy produktów, średni koszt za kliknięcie powiedzmy 50 groszy i to wszystko jest wrzucone w jednym worku. Wyobraźcie sobie, że sprzedają się buty, sukienki, na przykład jeżeli klient ma bardzo szeroką ofertę, to sprzedają się tam rzeczy elektroniczne, jakieś meble i wyobraźcie sobie, że to wszystko jest promowane w jednym worku. Problem jest też taki, że każda z tych kategorii może mieć całkowicie inne koszty za kliknięcia. Na przykład elektronika może mieć wysoki koszt kliknięcia, meble jakieś powiedzmy mogą mieć niższy koszt kliknięcia i bardzo dużym problemem jest to, że Google będzie chciało nam zrobić tę konwersję, dostarczyć te zakupy dla nas, zakładając, że mamy poprawnie śledzone wszystko. Tylko Google z racji tego, że będzie chciał nam to bardzo skutecznie zrobić, będzie zdobywał bardzo dużo konwersji, ale takich, które nie do końca są znaczące dla nas. Albo będziemy mieli sytuacje, w których mamy produkt, który jest usilnie promowany przez Google'a, usilnie wyświetlany, usilnie klikany, który generuje nam straty wręcz, ale nie ma żadnej, żadnej konwersji. I mega błędem jest to, że takiej grupy produktów się nie rozbija. To znaczy, że nie rozbijamy jej na osobne typy produktów, na sezonowość, na konkretne marże, no bo wtedy możemy promować wszystko w jednym worku, zakładając, że mamy plus minus tą samą marżę na produktach. Że nierozbijane to jest jeszcze na zakres cenowy produktów, no bo możemy też sprzedawać produkty, które powiedzmy mają od 0 do 30 zł, od 30 do 60 i tak dalej, i tak dalej. Tylko w tym wszystkim musi być jakaś metodologia. To musi być w jakiś sposób poukładane, przemyślane, najlepiej na samym starcie, w porozumieniu z klientem, bo są rzeczy, które klient chce sprzedawać, są rzeczy, których klient nie chce sprzedawać. Są rzeczy, gdzie klient Nie wie, co chce sprzedawać i to też jest okej. To jest też ważne, żeby poprowadzić tego klienta i powiedzieć klientowi: hej, jeżeli nie wiesz, co chciałbyś sprzedawać, wrzućmy wszystko, przetestujmy przez parę tygodni, zakładając, że są produkty, których absolutnie nie chcesz promować i wtedy zobaczymy, co nam działa, co nam nie działa. Jeżeli mamy wyliczony ROAS, to możemy w ogóle posegregować sobie kampanię ROAS zerowy. Możemy posegregować sobie konkretne kampanie na konkretne typy produktów z danym ROAS-em i dzięki temu wiemy, ile jesteśmy w stanie mniej więcej kliknięć dopuścić na danym produkcie, zanim go wykluczymy, ile jesteśmy w stanie wydawać w ogóle na dany produkt, no bo skoro wiemy, ile średnio kosztuje kliknięcie, wiemy, ile możemy tych kliknięć mieć na danym produkcie, no to wiemy, że dana część kosztu produktu może zostać przeznaczona na reklamę i wszystko powyżej powinno być już na przykład agresywnie wykluczane. To jest bardzo głęboki problem, bo e-commerce jest bardzo policzalny. Marże, kosy, ROASy, ROI to są metryki, które trzeba umieć zestawić ze sobą, policzyć i potem przez pryzmat tych metryk wyznaczyć te progi bólowe, przy których już wykluczam produkty. Ilość produktów, ilość kliknięć automatycznie, po której wykluczam produkt, koszt, który jest na tym produkcie. Tutaj trzeba też uwzględnić współczynnik konwersji, czyli jeżeli wiem, że średnio na 100 kliknięć będzie jeden zakup, to też muszę uwzględnić to, że jeżeli produkt miał 10 kliknięć, to czy ja chcę mu dać szansę, żeby został więcej razy kliknięty, ale trochę więcej budżetu przepalonego zostało na niego i sprawdzić, czy on zadziała, czy nie. Czy jednak twierdzę, że okej, wydał dużo, nie sprawdziliśmy go w pełni, ale i tak go wykluczamy, bo mamy masę innych produktów. Dlatego trzeba mieć bardzo dobrze poukładaną strukturę podziału produktów już na starcie kampanii. A nie, że wrzucamy wszystko do jednego worka, hulaj duszo piekło nie ma, coś tam się klika, coś się sprzedaje, bo potem, tak jak powiedziałem, wchodzimy w produkty i widzimy, że jakiś konkretny produkt przepalił 70% budżetu i na przykład albo nie miał żadnej konwersji, albo miał jakieś pojedyncze konwersje, które generalnie totalnie są nieopłacalne. Jeszcze wracając do podziału tych produktów i do sytuacji, gdzie jakiś jeden produkt wybitnie nam się wyświetla, jest wyklikiwany, ale nie generuje sprzedaży. W takich przypadkach zazwyczaj wykluczamy ten produkt. Jeżeli mamy dużo takich produktów, bo czasem Google w cudzysłowie lubi się uprzeć na jeden konkretny produkt, który nie przynosi zysku, generuje koszty, więc w takich przypadkach oczywiście wykluczamy ten produkt. Jeżeli jest ich więcej, albo jeżeli mamy produkty, które właśnie nie chcą się wybić, a zależy nam na nich, to na przykład możemy zrobić osobne kampanie na takie produkty, dać im osobny budżet, ale cały schemat postępowania w zależności od sytuacji to też jest temat na osobny odcinek, ze względu na to, że cała metodologia tutaj naprawdę za każdym razem u każdego klienta jest inna, ponieważ e-commerce e-commerce'owi nierówny.
No i mamy błąd numer 3, czyli jest to zostawienie kampanii bez optymalizacji. To znaczy ta kampania jest postawiona, ta kampania sobie działa, ale nie widzicie w niej zmian. I tutaj w tym momencie w ogóle polecam coś takiego jak zalogowanie się do waszych kont Google Ads, wejście w historię zmian i wyeksportowanie jej w ogóle za jakiś konkretny okres. Na przykład ostatnie 30 dni, 90, myślę, że kwartał jest takim bezpiecznym okresem. Tam można nałożyć również filtr, gdzie sobie zaznaczamy, że to są zmiany zrobione przez konkretnego specjalistę, tylko musicie znać wcześniej adres mailowy tego specjalisty, który wprowadza te zmiany, żeby uniknąć bardzo dużej ilości zmian, które są robione przez automaty Google'owe wewnątrz, które z waszego punktu widzenia będą nieistotne. Taką historię zmian, jak sobie wyeksportujecie, możecie wrzucić do czata GPT, albo Gemini'a, albo Claude'a. Wybierzcie narzędzie, które używacie najczęściej. Tutaj taki jeden disclaimer. Ja osobiście polecam Gemini'a ze strony Google'a, który wspomina o tym, że w wersji płatnej na Google Workspace nie udostępnia waszych danych do uczenia się poprzez algorytmy. Ze względu na to, że zwracamy uwagę na to, jak te dane są wykorzystywane i zwracamy uwagę, co możemy i co powinniśmy wysłać versus czego raczej nie chciałbym, żeby zostało wklejone do czata GPT. Tutaj już zostawiam waszemu sumieniu do oceny własnej. Myślę, że sama historia zmian nie powinna aż mieć tak newralgiczne dane, więc możecie ją śmiało wkleić. I całe clue tego polega na tym, że dzięki temu możecie z czatem przedyskutować ewentualne zmiany. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Łatwo jest oceniać czyjąś pracę bez zrozumienia kontekstu. Więc przede wszystkim, jak będziecie wracali do specjalisty, to zapytajcie, z czego wynikała ta zmiana. Bo zakładamy, że druga strona robi dla nas pracę z dobrym tego założeniem. To znaczy, że nie chce nam zrobić na złość, no bo czemu? Jesteśmy jej klientem. Więc w tym momencie dopytajmy, z czego wynikała ta zmiana, zanim będziemy robili raban, bo coś nam się nie podoba. Kolejna sprawa w optymalizacji albo braku optymalizacji kampanii. To, że nie zawsze są zmiany, albo nie są w takiej ilości, jakiej byśmy chcieli albo sobie życzyli, nie oznacza, że to jest źle, bo nie płacimy agencji prawdopodobnie za dokonywanie zmian, tylko za to, czy jest wynik. Więc jeżeli na poziomie kampanii albo na poziomie konta jest wynik, no to nie potrzebujemy dużo zmian. Nie chodzi o to, żeby robić zmiany dla zmiany, żeby było widać, że jest zmiana i że jest robota robiona. Tylko chodzi o to, żeby na koniec dnia wiedzieć, że to działa, że jest w dobrych rękach i tyle. Okej, tam nie ma nigdy sytuacji, że nie da się czegoś zmienić. To znaczy zawsze jest tak, że wejdę w tą kampanię i zobaczę, o, tu można coś jeszcze zaktualizować, albo tu można coś wymienić na przykład nagłówek reklamowy, bo Google pokazuje, że troszeczkę jest niskiej jakości po już iluś set wyświetleniach i na przykład inne nagłówki są lepsze. Więc zawsze jest coś, co można zrobić, ale to bardzo ważne, żeby nie skupiać się na tym, ile było zmian i też pytać, z czego ta zmiana wynikała, no bo sami możecie nie znać pełnego kontekstu i tego, co dany specjalista chce przetestować i zrobić. Są jeszcze 3 metryki, które Ty musisz znać, żeby ocenić, czy Twoja agencja działa na Twoją korzyść, czy nie. To są dane, które ja sprawdzam u każdego naszego klienta, którego audytujemy, ale cały ten temat wyczerpuję w tym odcinku.